Dzisiaj zrobimy stronę szóstą ćwiczeń. Jeżeli chcecie pobrać rozwiązania do całych ćwiczeń, link do nich znajdziecie w opisie do filmu. I zadanie pierwsze. Najniższy grzybek ma dziewięć centymetrów, każdy kolejny jest o pięć centymetrów wyższy. Obok grzybków wpisz ich wysokość. Skoro ten ma dziewięć centymetrów, dziewięć plus pięć to czternaście, czternaście plus pięć to dziewiętnaście i dziewiętnaście plus pięć to dwadzieścia cztery centymetry. Zadanie drugie. Zapisz odpowiednie działanie, oblicz wynik. O ile większa od liczby piętnaście jest liczba trzydzieści dziewięć, czyli od trzydziestu dziewięciu odejmujemy piętnaście, to się równa dwadzieścia cztery. O ile mniejsza od liczby czterdzieści siedem jest liczba dwadzieścia cztery, czyli od większej liczby odejmujemy mniejszą i wynik to dwadzieścia trzy. O ile mniejsza od liczby sto dwadzieścia jest liczba siedemdziesiąt pięć, czyli znowu sto dwadzieścia odjąć siedemdziesiąt pięć to się równa czterdzieści pięć. O ile większa od liczby osiemdziesiąt dwa jest liczba sto pięć. sto pięć większa, odejmujemy mniejszą osiemdziesiąt dwa i wynik to dwadzieścia. Przechodzimy do zadania trzeciego. Korzystając z podanych informacji, wpisz ceny rzeczy przy odpowiednich obrazkach. Czapka kosztuje trzydzieści pięć złotych, czyli mamy czapkę za trzydzieści złotych. Jest o dwanaście złotych droższa od rękawiczek, czyli trzydzieści pięć odjąć dwanaście to dwadzieścia dwa złote i tyle kosztują rękawiczki. Nauszniki są o trzydzieści siedem złotych droższe od czapki, czyli trzydzieści pięć plus trzydzieści siedem to daje nam siedemdziesiąt dwa złote. I o trzydzieści osiem złotych tańsze od kamizelki, czyli o, do siedemdziesięciu dwóch dodajemy trzydzieści osiem i wychodzi, że kamizelka kosztuje sto dziesięć złotych.
Korzystając z podanych informacji, ustal, ile ważą owoce i wpisz ich masy przy odpowiednich obrazkach. Najlżejszym owocem jest kiwi, który waży tylko jedenaście deko. Czyli mamy tutaj kiwi waży jedenaście deko. Banan waży o dziewięć deko więcej niż kiwi, czyli jedenaście plus dziewięć daje dwadzieścia, dwadzieścia deko waży banan. Ale o cztery deko mniej niż pomarańcza, czyli do dwudziestu dodajemy cztery i pomarańcza waży dwadzieścia cztery deko. Melon waży o czterdzieści deko więcej niż banan i pomarańcza łącznie. Czyli bierzemy dwadzieścia, dodać dwadzieścia cztery, czyli czterdzieści cztery deko, dodajemy do tego czterdzieści, czyli osiemdziesiąt cztery dekagramy. Dzięki, jeżeli podobał Wam się film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Pamiętajcie, że w opisie znajdziecie link do wszystkich rozwiązań. Dzięki.